W środę 14 sierpnia 1935 roku w godzinach wieczornych przeszła nad Krakowem burza, która spowodowała w mieście ogromne zniszczenia. Po upalnym dniu około godziny 22 rozszalała się nad miastem nawałnica, której towarzyszył wicher o niespotykanej sile. Jak relacjonowała prasa, około 7 minut gwałtownego wiatru wystarczyło, by wyrządzić kolosalne szkody. Drzewa łamały się jak zapałki, w wielu miejscach blokując drogi lub zrywając linie tramwajowe. Dokumentację zniszczeń w mieście stanowi seria fotografii ze zbiorów Muzeum Historycznego Miasta Krakowa wykonanych przez Agencję Fotograficzną Światowid. Były one wykorzystane w specjalnym numerze ilustrowanego Kuriera Codziennego, w całości poświęconego zniszczeniom spowodowanym przez huragan. Szczególne szkody burza poczyniła w klasztorze ojców Augustianów przy ulicy Skałecznej. Tam zerwany został dach z XV-wiecznych krużganków. Podobny los spotkał stadiony Wisły i Cracovii, których trybuny zostały obrócone w ruinę. Przechodząca burza spowodowała także katastrofy budowlane. W cegielni Ferbera przy ulicy Kobierzyńskiej 2 runął komin fabryczny. Ucierpiał także klasztor sióstr Norbertanek, gdzie wiatr zwalił mur nawy kościelnej oraz uszkodził krużganki klasztoru i bibliotekę. Jeśli chodzi o spustoszenia w drzewostanie, najmocniej ucierpiał Park Jordana. Dla mieszkańców miasta bez wątpienia najbardziej zauważalne były zniszczenia na plantach, gdzie wiatr powalił ponad 80 drzew. Straty materialne oszacowano na 250 tysięcy złotych. O ile sama burza była tego dnia spodziewana, o tyle pojawienie się huraganu wzbudziło wielkie zaskoczenie. Jak analizowali ówcześni badacze, powstał on w okolicy Radziszowa, a następnie przetoczył się nad Mogilanami i Swoszowicami, by przechodząc nad Krakowem pognać w stronę Wieliczki. Huragan ten był najsilniejszą burzą, jaka nawiedziła Kraków od początku XX wieku.